Natanku!
Nie musicie umieć czarować, aby pomóc chorym dzieciom. Im więcej nas będzie oglądało mikołajkowy blok reklamowy, tym więcej pieniędzy trafi na leczenie i rehabilitację dzieci. Włącz Polsat szóstego grudnia o osiemnastej czterdzieści pięć. To prosty gest.
Zaczynamy.
Oddział najemników z tajną misją na bułgarskim pograniczu.
Kto to zrobił? Nie ja.
Plejada gwiazdorów kina akcji razem na ekranie.
Wróciłem.
Niezniszczalni dwa. W sobotę o dwudziestej pierwszej.
Przemierzają wszechświat, niszcząc wszystko, co stanie im na drodze.
Agresywni kosmici atakują planetę Ziemia.
Użyjemy ich pojazdu, by dostać się do statku matki.
Dzień Niepodległości w niedzielę o osiemnastej. Jacy gangsterzy, taka mafia.
Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Ale ja jutro nie mogę. W piątki mam siłownię.
Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowę. Panie, pyta pana ktoś o coś?
Chłopaki nie płaczą. W niedzielę o dwudziestej pierwszej.
Każdego dnia wyruszają, nie wiedząc, co ich czeka.
A pani wszystko pamięta, co się wydarzyło, tak?
Oczywiście. Masz do zaszycia tą głowę.
Gdy sekundy decydują o życiu, oni są pierwsi na miejscu.
Uratuje mnie pan?
Zawsze.
Widzą łzy, strach, bezsilność.
Wujek zobaczy główkę, wiesz?
Ale też wdzięczność.
Mamy poczucie, że zrobiliśmy swoją robotę dobrze.
Nowość. Ambulans. Od poniedziałku pierwszego grudnia o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.